Ziomeczku. I cyk. Strzelba na kartofle.
Pokaż, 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 pokaż. Rzuć, rzuć, rzuć blatkowi.
Chciałbyś, kurde, pieczone.
No daj strzelić. No, no, no daj strzelić.
Chciałbyś, chciał. Pyk i pyk. No, podwójnie strzela. Zajebiście.
Ale, ale tracisz dwa razy ammo?
Tak.
O Boże.
Zajebiste. Co? Nie chciałem ci dać.
A.
Teraz bronić farmę. Farmę! No, ta kownica to jest...
Nie wiem, chcemy już.
To już działa.
Wiesz, że to działa na blisko.
Niekoniecznie.
Ale jeśli to działa tak jak powiedzmy, tak myślę, to te frytki będą się, kartofle w sumie, będą się rozpryskiwać. Czyli w sumie największy damage będzie zadawał z bliska.
No i tu to shotgun.
No, dlatego nie wiem, czemu tu się chce bawić na daleko.
Dobra, chodź ta. Wiśtawio. Pyk, pyk.
E, ale ciebie tu nikt nie chciał.
Pyk, pyk.
Dobra.
Poskrob se tam. Se tu jedno poskrobię. Witam bardzo serdecznie, jestem Promil, a dziś pokażę wam, jak zbudować automatyczną y, farmę. Y, no, automatyczną farmę. Jak też widzieliście, mieliśmy już tu jedną automatyczną farmę, ale ona tylko nam podlewała, a teraz zrobimy tak full, full automatyczną farmę. No i też chcę wam od razu teraz pokazać, y, ile się tu pozmieniało. No to oczywiście ja mam y, tą y, shotgunicę, mam pistolet, y, tu już mam ziemię potrzebną. No tu mamy takie rzeczy, y, tu mamy wszystkie y, te nam najpotrzebniejsze rzeczy. Y, tu mamy spalone drewno zawsze, tu mamy też spalone drewno, ziemia, tu nasionka, kolejne nasionka, jeszcze więcej nasionek, jeszcze więcej nasionek, jeszcze więcej nasionek, ziemia. No i tak to wygląda. Tu y, wiaderka, tu jest lodówka, skrzynka z wodą, tu mamy paliwo, cookbota, y, komponenty i płytki, tu mamy głównie metal, ale silniki są chwilę, na chwilę tu. Tu mamy klej, muszelki, yy, yy, miód. Tu mamy yy, takie rzeczy właśnie technologiczne, tutaj rury mamy, craftbot, tu mamy skrzynkę, ten, tu mamy rzeczy budowlane.
Tu jest jedno to. Mm, tu jest moje auto. Już wam pokazuję. Tylko to tutaj zamocuję. O. To jest moje auto, piękne. No nie licząc tego, bo tego tu oryginalnie nie było, ale to jest moje auto. Łóżko jeszcze trzeba przefarbować, bo się, bo ktoś zebrał. E, To jest nasza koparka. Tak ona wygląda. Ona będzie jeszcze przerabiana i to mocno. Tak samo jak chyba wszystkie pojazdy. To jest pojazd Retoxa, który będzie przerabiany. No i tu jest coś, co sam zaprojektowałem, zrobiłem, czyli automatyczna ścinarka drzewa, która jest jedynym autem elektrycznym, jaki mam, jaki ma, jakiego mamy na razie. Jest ona prześwietnie zrobiona, najlepiej mi chyba wyszła, nie licząc tego, chociaż ten ma problem ze skręcaniem. Ech, ale dużo gadam. No i jeszcze mamy Tigera, dołączył do nas, tu jest Dressbot, mamy y, to na paliwo. No i tu są trzy skrzynie pełne rzeczy, które będziemy potrzebować do budowy. Ja sobie już pierwsze rzeczy wezmę do tej budowy. No i nasza farma będzie tam. I właśnie teraz idziemy ją y, budować. Będę to wam pokazywał. E, I no. Właśnie. Skin mi się zmienił też dużo, ale to wam pokażę zaraz. Albo później. Ale mi się bardzo podoba. Dobrze, a więc musimy zrobić farmę na dziewięć pól szerokości, czyli tak, jak widzicie, tu jeszcze, i trzynaście pól e, długości, co właśnie teraz już tu kończyć będę. I ta farma oczywiście automatycznie będzie nam podlewać, ją będzie automatycznie sadzić i automatycznie zbierać plony, więc to jest w ogóle świetne. A jeszcze zrobimy, żeby automatycznie się broniła, co już w ogóle będzie świetne. No to trochę zajmie. E, dobra, no to ziemia już mi się nie przyda w ogóle, więc leci tutaj. Teraz idziemy budować dalej, ale jeszcze wam się pokażę. Tak wygląda mój skin. To są wszystkie nakrycia głowy, jakie mam. Wszystkie rzeczy do tułowia. To jest fajna kurtka, ale już ta jest lepsza. Rękawice moje wszystkie. Tutaj spodnie, te są świetne, pasują mi. Niebieskie tak fajnie kontrastują, no i żółte. No i te dostawcy. No, mamy buty, no i plecaki, no to ten albo ten jest najlepszy. No to ja właśnie używam tego, bo jest taki fajny, pokręcony, jak on się nazywa, aplikatora, ok. No to chodźmy budować, oczywiście, ale to nie będzie takie jeszcze proste.
Bo te wszystkie rzeczy, które tam są, to nie są jedyne rzeczy, które będą nam potrzebne do zbudowania tej farmy, bo jeszcze będą nam potrzebne rzeczy, te, które już tutaj ogarniam, w sensie, które już tu miałem ogarnięte. O, tam dam, żeby ktoś potem zeskrapował. Nie lubię się w to bawić. To jest coś, co roboty nam bardzo lubią niszczyć, a co potrzebujemy bardzo. I będzie to trzeba jakoś ogarnąć. No. Tu jest nasza e, automatyczna e, pompa wody, jak ona działa, a także no stąd leci tu, a stąd leci tu. I to będziemy podłączać sobie tam, ale żeby to podłączyć, to musimy zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Czyli to musimy zrobić bardzo do góry, żeby roboty, o, no i umieram z głodu, żeby roboty nie mogły nam tego zniszczyć, bo jest problem taki, że my już mamy najazdy czerwonych robotów, to bywa bardzo problematyczne. No i to będzie trzeba tak em, ciągnąć aż pod farmę, więc ja wam to po prostu e, najzwyczajniej w świecie przytnę. No i możecie się spytać oczywiście, ale Promil, po co to jest? Otóż em, nie chce nam się robić rur, chociaż już wcześniej robiliśmy, jak też widzieliście, i one gdzieś tu się kończyły, w tym miejscu. I byśmy musieli jeszcze je tam doprowadzić. Niby możemy to zrobić, ale ja odkryłem dużo, dużo lepszy sposób, yy, który zaraz wam pokażę. I dotąd to muszę doprowadzić. Siup. Już prawie jesteśmy w domu. No dobra, jeszcze jeden. Teraz lecimy sobie w tą stronę na farmę. No i tam będą pompy i żeby podłączyć te pompy do tego kolektora z wodą, do zbiornika, no to będziemy potrzebować y, albo rur, albo wystarczy zrobić to, co ja. Bo da się y, pociągnąć to i podpiąć, ale właśnie y, pańczynką, ale właśnie musi to być jakby połączone w, w jedną, jeden element, dlatego właśnie robię to, co teraz robię.
By the way, będzie to chyba jedyny polski poradnik na YouTubie odnośnie automatycznej farmy w Scrap Mechanic. Więc zostawcie suba oraz łapkę w górę i dołączajcie do fabularnych, link w opisie. Dobra. Sobie damy tu i w dół poproszę. Na razie. Pierw będzie robiony mechanizm. Teraz to będziemy musieli zrobić tu na cztery długości. O, i z drugiej tak samo. Oczywiście e, możecie zrobić tę farmę albo przy wodzie, albo gdziekolwiek chcecie. Nie musicie robić w tym samym miejscu co my. My po prostu tu chcemy ją mieć i tu ją robimy. Dobra. No i teraz sobie to połączmy tym jednym. Samo z drugiej. I zaraz przejdziemy do tego, jak to tutaj zrobić, bo ja mam tu wszystko zapisane. Okej. Dobra, widzowie, i teraz tu na siedem bloczków sobie robimy ten i lecimy. Yy, a nie, przepraszam. Ze złej strony, bardzo was przepraszam. W sensie, no, my chcemy to z tej strony po prostu. trzy, cztery, pięć. Oj, się walłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz lecimy tu do końca. Pyk. A ten blok dlatego, że on jest bardzo wytrzymały. Dobra, widzowie, teraz trzeba sobie wyznaczyć y, środek. Yy, dokładnie. Tego jeszcze nie będę usuwał. I trzeba tu sobie, yy, właśnie, tu o jedno skróciłem, bo jedno za duże. Yy, tu sobie trochę wydłużyłem. I chwila. Nie, to było źle. Yy, trochę nie czaję, chwila. Tu dajemy sobie e, edytor rotacji. Tu będzie w górę, ale to zaraz. No i tu sobie dajemy e, bramki logiczne. Dokładnie tak. I na razie nic z tym nie robimy. Teraz widzowie będziemy mieli inne zadanie, dokładnie tak, bo musimy sobie tu pójść i zrobić raz, dwa, trzy, cztery.
pięć, sześć, siedem, osiem. I tak. Tak samo z każdej strony, moi drodzy widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj. I teraz jak to mamy, oj, teraz jak to mamy, to musimy sobie tu to połączyć. Przepraszam za dźwięki Discorda. Z drugiej strony tu też to musimy połączyć. Cyk. I widzowie, o, Retox dołączył. To też musi być na osiem chwilowo, ale teraz robimy na dziewięć. I tu pójdzie tłok, po który muszę iść. Dobrze, widzowie, przyniosłem sobie tu te skrzynki. I teraz musimy sobie zrobić yy, coś takiego, chwilę. Mm. Na cztery tu sobie wydłużamy. I to jest teraz źle. Musimy sobie to tu przestawić. Wcześniej o tym nie pomyślałem, przepraszam. Dobra. I teraz yy, trzy, cztery. Tu dajemy pierwszy klocek. I co dwa klocki dajemy. Takie ząbki robimy. I tak samo z drugiej strony, dotąd dokładnie. Dobrze. Teraz y, sobie o, właśnie, guziczki wezmę. Mm, aj. Wstaję z głodu. Dobrze, i teraz musimy sobie tu dać trzy przyciski i tu jeden. Teraz szybko sobie tu skoczę tłoki na levelu e, piątym, najwyższym. Raz, dwa, trzy. Perfekcyjnie. Dobrze, teraz widzowie stąd robimy sobie e, oj. Mm, ponad tyle. Z drugiej strony robimy to samo. Pyk. Zrobimy e, oj. Tak. Tu raz, dwa, trzy, cztery. Ups. Ym, robimy tak. Teraz z drugiej strony tak samo.
I jeszcze e, jeszcze tu robimy. Przepraszam, nie tu, tylko tu. Cztery. I tu zrobimy. To powinno być. Dobra, teraz przydadzą nam się trzy duże skrzynie. Jedna musi być tutaj. Tak. Dokładnie. Perfekcyjnie. I ta musi być um, tu. Dokładnie tak. Ta też musi być tu. Jest dobrze. Teraz będziemy potrzebować skrętne rury. I one wszystkie muszą patrzeć w tę stronę. Być w tę stronę, dokładnie. Dobrze. I potrzebujemy jeszcze więcej rur, by zrobić coś takiego. Czyli w dół, w dół, w dół. I yy, tak, tak i tak. Teraz bierzemy sobie zwykłe rury i robimy je tak na... Yy, to jest... Myślałem, że tu robot jest. Tak dotąd, do tego czarnego paska, do połowy czarnego paska. Dobra, teraz weźmiemy sobie e, pompy i musicie robić dokładnie to samo co ja. Czyli robimy tak, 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 tak. Teraz potrzebujemy e, sensorów, czyli czujników. I czujnik jeden dajemy tu. Ustawiamy go tu e, na dwójkę. A teraz bierzemy pajęczynkę i podłączamy to wszystko tutaj do programatora. Uuu. To, to, to. E? Nie wiem, o co tu chodzi, ale okej. A, no to musimy go ulepszyć. O, Tiger. Dobrze. I tyk. Teraz robimy coś takiego. Takie schódki, moi drodzy widzowie. piętnaście, piętnaście, piętnaście. I damy sobie y, na razie na najwol-, najwolniejszy. I to sobie poprowadzimy tu do tego przycisku pierwszego. Teraz czujnik dajemy sobie do pierwszej bramki logicznej. Przepraszam bardzo, do środkowej, pomyliło mi się. I teraz podłączamy e, pompy do środkowej. Tak, wszystkie pompy.
Pyk. I teraz to środkowe idzie do środkowego przycisku. A teraz następnie bierzemy sobie czwartą skrzynię dużą i ją sobie dajemy tu. Yy, tak, w ten sposób. Teraz potrzebujemy, yy, tu ją mam, pompy, ale to będziemy zaraz jej potrzebowali w sumie, bo pierw musimy wykorzystać dwie rury, które musimy o właśnie tak pociągnąć, tu i tu. Teraz bierzemy sobie skręty, które wciąż zapominam gdzie, gdzie. Czy nie mam skrętów? A, no to potrzebujemy jeszcze dwie rury skręcone, to chwilę. Dwie już sobie craftuję. Tiger coś tu kmini. Ile mamy tych komponentów? No. Zacnie, zacnie. Dobra, biorę rury. Dobra, i teraz bierzemy tu. Bierzemy tu. I bierzemy te trzy pompy, dajemy je następująco tu, tu i również tu. Teraz widzowie te trzy dajemy w górę. Yy, teraz widzowie musimy zrobić coś takiego, czyli odtąd zrobić yy, dwa, przepraszam, dwa. Teraz yy, w ogóle błąd popełniłem widzowie, bo tu jednak nie powinno być tych ząbków. No wiecie, pierwszy raz to robię, nie jestem specjalistą w tym, ani doświadczony, więc przepraszam was za to. O, Tiger tam fajnie na windzie się bawi. Witam widzowie, to jest mój pomocnik.
This is special.
Ehm, teraz e, dajemy sobie tu w tę stronę kroczko,
Last Christmas, I gave you my heart.
ale już po świętach.
<laughs>
Tu dajemy sobie na dwójkę. Teraz to podłączamy wszystko. Środek, to są te pompy. Dobrze. Ja tak się podłącz środkową bramkę logiczną do środkowego przyciska. Dziękuję. Eee, teraz to tu. To będzie. Eee, a, to zaraz, to będzie to.
Choinko ma, na, na, ma.
Pierwsza bramka do pierwszego przycisku, trzecia do trzeciego. Teraz widzowie bierzemy sobie działka wodne i robimy coś takiego.
Dobra. Teraz to wszystko podłączamy do trzeciej bramki logicznej. I będzie się działa magia zaraz.
Ogólnie ja tu zrobiłem najwięcej.
Może... <laughs> No. Oczywiście.
Ja, ja to wszystko zbudowałem, ja, ja, ja pilnowałem jego B H P.
Tak, tak, tak. Podłącz...
Ale no nie...
Hmm, teraz będziesz miał... <laughs> Masz zadanie.
Aha.
Podłączyć pompy do wiesz czego.
Ja pier...
No więc teraz tutaj musimy podłączyć te pompy wszystkie wodne do zbiornika na wodę. Po to tu budowałem to w powietrzu. Yy, widzimy się, jak to zrobię. Jak to zrobimy. Dobra, wszystkie podpięte widzowie i nie wiem, co to są za ghost bloki, naprawdę nie mam pojęcia. I teraz, dobrze widzowie, teraz musimy iść po nasiona. I teraz powinna dziać się cała magia. Kartofle sadzimy, nie? I jedzenie.
No, chyba.
No to posadzimy sobie borówy, które są. Dobra. Hmm, aha, no tak, muszę to pozabierać. Weź piły ze środkowej skrzyni.
Kurde, chciałem włączyć najlepszą piosenkę ever mojego ulubionego youtubera, ale aplikacja nie reaguje. A wszystkie piły?
Tak. Jest... Ale tu! Stąd! Jaś ty polazł.
A. A.
Tu, środkowa skrzynia. Tu.
A tu. A to nie chcemy, by zasadzało piły?
Nie. Jeszcze po, w lewej skrzyni jeszcze coś jest, możesz wziąć.
Jak to? Uh, last Christmas I gave you my God. Have next day.
Nagrywam. Dobrze, widzowie, teraz usuwamy to.
Tak.
I teraz odpalamy i ma się stać magia.
To żeż, to żeż ta magia się zrobiła?
Co tu się stało?
O kur...
Co tu się stało? Co tu się stało? Czemu to nie chce jechać?
A skąd mam to wiedzieć?
No przecież ty to robisz.
Ja się z tym bawię.
A, jest. Ale dlaczego to nie chce jechać? Co tu się stało? O! Jedzie! Tylko... Coś się stało. Oj. No, muszę to do- naprawić. Ile czasu?
trzydzieści sekund.
Nie. Ja pierdzielę.
Wiesz co, niech to wraca.
No, a...
To teraz włącz wszystko, a na razie pewnie...
Tak.
A nie, podpiąłeś, no way.
Widzowie, na... Tak, widzowie naprawiłem, tylko... Nie wiem, co tu się rozwaliło z tymi pompami. Że jedne są do góry, drugie są do dołu. Te powinny być do góry, a te do dołu. Dobra. To może dlatego to tak dziwnie ten... To działa, Retox!
No, to wszystko dzięki mnie oczywiście.
Tak, tak. I potem jak to urośnie, no bo nasiona się skończyły.
Tylko niestety...
Potem jak to urośnie, to y, będzie nam to zbierać normalnie.
No, dziękuj mi. To wszystko dzięki mnie.
Tak. Idź. Nie idź.
Ej, stary, wiesz co? Te, teraz bym chyba wyszedł. By już jutro z wami był Retox i Promil.
No, dziękujemy. Tak, i, i, i Tiger co tam chodził.
E, najlepsze duo na polskim e, YouTubie.
Tak. Je, jedyni, którzy na polskim, którzy zrobili poradnik w pełni y, robiony. E, tak. Macie zbliżenia, jak to robić, jak to powstało.
Tak.
E, dziękujemy. E, farma działa. E, do kolejnych odcinków. Pa, pa.
Ogólnie ja, ja wymyśliłem pomysł, on go realizował.
Tak, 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 na pewno.